Cześć, witaj na kanale Trening Fitness, tutaj Paula. Zapraszam Cię dzisiaj na trening ZDROWY KRĘGOSŁUP. Przygotuj do tych ćwiczeń matę, wygodny strój i jeśli jesteś gotowa, gotowy, to zapraszam Cię serdecznie. Zaczynamy. Ustaw stopy szeroko do boku. Całą podeszwę stóp przyklej do maty. Rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Nogi są delikatnie ugięte w kolanach i wyciągnij ramiona do góry. Długi wdech i opuść wydech. Długi wdech. Opuść wydech. Jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. Świetnie, teraz puść ramiona luźno, rozluźnij barki, opuść głowę do przodu i przenosimy głowę raz w jedną, raz w drugą stronę. Postaraj się prowadzić brodę jak najbliżej mostka i sięgasz uchem blisko do barku. Wdech i wydech. I powtórz jeszcze raz. Świetnie, rozluźnij, wróć głową na środek, ściągnij łopatki, nisko barki, długa szyja i teraz naprzemiennie sięgamy ramieniem jak najniżej w dół, trzymając cały czas proste plecy, klatka piersiowa do przodu. Wróć wdech i z wydechem zmień stronę. Sięgnij ramieniem jak najniżej w dół. Rozciągasz raz jeden, raz drugi bok. Pozwól, żeby głowa luźno opadała w dół do boku. Tak jest. I powrót. I wróć. Wydech ustami i wdech nosem. I powtórzmy ostatni raz.
Ok, świetnie. Rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Teraz stańmy do siebie bokiem i proponuję, żebyście ustawili całą długość maty przed sobą. Stopy ustawiamy na szerokość bioder, rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Przytwierdzamy całą podeszwę stóp od pięty po palce. Zachowaj nogi aktywne, czyli kolana są delikatnie zgięte i teraz puszczając luźno ramiona, zaczynamy ruch od głowy i powoli kręg po kręgu rolujemy tułów. Puść ciężkie ramiona, ciężkie barki, łopatki oderwane od kręgosłupa. Zatrzymaj się nisko, zrób tutaj wdech i na wydechu powoli, kręg po kręgu unosisz tułów do góry. Powoli. Chcesz poczuć, że kręg po kręgu prostujesz kręgosłup. Ściągnij łopatki, barki do tyłu, głowa wraca w górę. I powtarzamy cały ruch. Pamiętaj, zaczyna głowa, wszystko dzieje się stopniowo. Kręg po kręgu schodzisz w dół. Powoli. Biodra zostają w górze. Tak naprawdę im wolniej, im bardziej płynny ruch, tym lepiej. I powolutku wróć do góry. Powtórzymy jeszcze dwa razy. Zaczyna głowa. I wróć do góry, powolutku. Ściągnij łopatki i ostatni raz. Płynny ruch. Teraz zostań nisko, opuść tułów jak najniżej. Rozluźnij ramiona, rozluźnij mięśnie grzbietu. Złącz przedramiona, chwyć za łokcie i schowaj głowę między ramionami. Pamiętaj, nogi zostają delikatnie ugięte w kolanach. Głowa jest schowana między ramionami. Teraz wykonamy tułowiem wahadło, przenosząc je raz w jedną, raz w drugą stronę. Płynny ruch, powolutku. Biodra zostają w miejscu. Tułów jest rozluźniony. Nie spinaj ramion, nie spinaj grzbietu. Płynny ruch.
Puść głowę ciężko w dół. Nie zadzieraj głowy. Głowa ciężko zwisa. Zatrzymaj się po środku, nogi są cały czas delikatnie ugięte w kolanach. Przenieś teraz dłonie na potylicę. Nadgarstki są blisko uszu. Zapleć tutaj dłonie i pod ciężarem ramion opuść głowę nisko w dół. Teraz obracasz głowę raz w jedną, raz w drugą stronę. Głowa cały czas nisko zwisa, łokcie szeroko do boku. Pięknie rozluźni się nam tutaj odcinek szyjny kręgosłupa. Pamiętaj, nie zadzierasz głowy. Patrzysz tylko przez bok. Nie chcemy napinać tutaj karku. I powtórz ostatni raz. Zatrzymaj się nisko, ugnij nogi w kolanach, oprzyj dłonie na matę, popatrz przed siebie, zrób wdech i z wydechem powolutku przejdź do przodu. Przejdziemy teraz do klęku podpartego. Ustawiamy kolana na szerokość bioder, dłonie ustaw na szerokość barków. Wdech nosem, opuść pępek nisko do maty, otwórz klatkę piersiową, popatrz do przodu i zadrzyj kość ogonową jak najwyżej do góry. Z wydechem napnij mocno brzuch, ściągnij miednicę, ściągnij głowę do środka, a odciągnij łopatki od kręgosłupa. Długi wdech i długi wydech. Długi wdech nosem i długi wydech ustami. I jeszcze dwa razy w ten sposób. Jeszcze raz. Ok, świetnie. Teraz ustaw kolana troszeczkę szerzej, mniej więcej na szerokość maty, a stopy ustaw razem do siebie. Z wydechem wypchnij biodra daleko do tyłu. Postaraj się położyć pośladki na piętach, a ramiona pociągnij jak najdalej do przodu. Mocno, mocno w przód. Sięgnij opuszkami palców jeszcze dalej do przodu i na końcu oprzyj czoło o matę.
Jeśli nie jesteś w stanie sięgnąć czołem do maty, pomóż sobie ramionami, złóż przedramiona i oprzyj czoło na ramionach. Zależy nam na tym, żeby w tej pozycji maksymalnie rozluźnić mięśnie grzbietu, rozluźnić również mięśnie karku. Przyciągnij teraz dłonie na wysokość twarzy, napnij brzuch, unieś tułów do góry, pośladki zostają z tyłu na piętach, plecy proste. I uwaga, wyciągnij jedno ramię do boku. Zrób długi wdech nosem, z wydechem zamknij pozycję, zrób skręt, pociągnij ramię pod klatką piersiową, opuść bark i głowę i przytrzymaj w tej pozycji. Oddychaj spokojnie. Pozwól, żeby mięśnie grzbietu się rozluźniły. Oddychaj spokojnie. Powolutku wróć do góry. Oprzyj dłoń. Wyciągnij drugie ramię w górę. Wdech. I z wydechem zrób skręt. Opuść ramię pod klatką piersiową, opuść bark jak najniżej do maty. Głowa luźno odpoczywa na macie i przytrzymaj w tej pozycji. Mięśnie grzbietu rozluźnione. Spokojny oddech.
Wdech i z wydechem powolutku unieś tułów do góry. Opieramy dłoń, unosimy biodra do góry i teraz ustawiamy również stopy szeroko do boku. Dłonie są cały czas na szerokości naszych barków. Zrób wdech nosem, z wydechem delikatnie przenieś biodra na jedną stronę i sięgamy teraz kością krzyżową, kością ogonową jak najdalej w kierunku jednej pięty. Zobacz, delikatny skręt. Wracam wdech i z wydechem zmieniam stronę. Teraz wykonując ten ruch, postaraj się jeszcze delikatnie podwinąć miednicę w dół, ok? W ten sposób. I jedziemy razem. W dół do pięty i wracam proste plecy. I znowu w dół do pięty, zaokrąglij plecy i wracasz. Wydech, podwiń miednicę. Pięknie. I wróć. Świetna mobilizacja dla odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeszcze kilka powtórzeń. Postaraj się sięgnąć jeszcze dalej, jeszcze wyraźniej do pięty. I ostatnie dwa razy. Ok, zostań na środku. Teraz przyciągnij jedno kolano do siebie, jak najbardziej w przód, mniej więcej do linii naszych dłoni i przenieś piętę do środka w ten sposób. Zatrzymaj się tutaj i drugą nogę pociągnij jak najdalej do tyłu, powolutku. Ok, ustaw kolano jak najdalej w tył, tyle ile możesz, rozluźnij stopę. Zatrzymaj się w tej pozycji. Jeśli ciężko jest Ci utrzymać równowagę, rozłóż ramiona jeszcze szerzej do boku, ok? I pozwól, żeby biodra teraz opadły w dół. Luźno opadają biodra w dół. Nie spinaj się, żeby unosić biodra do góry, wręcz przeciwnie. Biodra ciężko opadają w dół i kołyszemy teraz delikatnie biodrami raz na jedną, raz na drugą stronę. Rozluźniamy odcinek krzyżowy i odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Spokojnie oddychaj. Wydech i wdech.
Ok, zatrzymaj się na środku i powolutku opuść przedramiona na matę przed kolanem i opuść czoło, dotknij głową do ramion. Zatrzymaj się w tej pozycji. Rozluźnij mięśnie nóg, rozluźnij pośladek, mięśnie grzbietu. Spokojnie oddychaj. Jeśli rozciąganie w tej pozycji jest dla Ciebie zbyt intensywne, unieś się troszeczkę wyżej i zostań na przedramionach w ten sposób, ok? Powoli oprzyj dłonie z powrotem na macie, unieś tułów do góry. Zrób wdech, z wydechem unieś kolano z tyłu i cofnij nogę, którą trzymałaś z przodu. Teraz zmienimy nogę, przyciągamy drugie kolano. Tak samo, jak najbliżej do siebie, postaraj się ustawić kolano przed linią dłoni, stopę wyciągnij do środka i druga noga jak najdalej w tył. Tyle, ile możesz. Do tyłu. Rozluźnij stopę. Jeśli jest taka potrzeba, rozłóż ramiona troszeczkę szerzej i kołyszemy powolutku biodrami. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Rozluźnij odcinek lędźwiowy i krzyżowy kręgosłupa. Spokojnie oddychaj. Wydech i wdech. Ciężko opadają biodra w dół do maty. Mięśnie są rozluźnione. Jeszcze chwileczkę. Płynne ruchy.
Super, zatrzymaj się po środku i powoli schodzimy niżej. Na przedramiona lub jeśli możesz, złóż przedramiona razem i opuść czoło na ramiona. Zatrzymaj w miejscu, rozluźnij mięśnie, oddychaj spokojnie. Wdech i wydech. Spokojny oddech. Ok, powolutku oprzyj dłonie na macie. Unieś tułów do góry i uwaga, teraz przenosimy ciężar ciała na pośladek nogi, którą trzymasz z przodu. Przyciągnij drugą nogę do siebie i usiądź skrzyżnie. Siedzimy skrzyżnie, pośladki wyciągamy do tyłu, tak żeby wyraźnie usiąść na guzach kulszowych, kolana szeroko do boku. I uwaga, przenieś ramiona szeroko w bok. Z wydechem robimy skręt, opieramy przeciwną dłoń na kolanie, druga dłoń do tyłu, jak najbliżej biodra i popatrz do tyłu za siebie. Mocno ściągnij łopatki. Szeroko wdech i z wydechem zmieniamy stronę. Dłoń blisko za biodrami. Odepchnij się od kolana i popatrz do tyłu. Jak największy skręt. Długa szyja, nisko barki. I ostatni raz. Ok, cudownie. Teraz przenieś stopy do przodu. Ok, ustaw stopy mniej więcej na początku maty. Dłonie do tyłu i podciągnij pośladki do pięt, dłonie pod uda, napinając mięśnie brzucha powolutku, powoli, powoli, kręg po kręgu zejdziemy do leżenia tyłem.
Ok, świetnie. Przyciągnij teraz jedno kolano do siebie, drugą nogę wyprostuj. Nie ma to znaczenia, która noga. Za chwileczkę powtórzymy również na drugą stronę. I uwaga, teraz przyciągasz kolano jak najbliżej na siebie. Przytrzymujesz kolano tylko przeciwnym ramieniem i pociągnij nogę do środka. Drugie ramię w tym czasie przenieś szeroko do boku. Opuść nogę jak najniżej w dół. Kolano ciągniesz w kierunku podłogi, łopatki są koniecznie przyklejone do maty. Duży skręt. Poczujesz przyjemne rozciąganie od łopatki aż do biodra. Spokojny oddech. Wdech i z wydechem powolutku rozluźnij. Opuść nogę, przyciągnij drugie kolano do siebie. Wyprostuj nogę na macie, rozluźnij mięśnie. I tak samo jak poprzednio, uwaga, przeciwnym ramieniem przyciągamy kolano do środka, drugie ramię w tym czasie przenieś do boku, łopatki są przyklejone do maty i pociągnij nogę jak najniżej w dół, tyle ile możesz. Duży skręt. Postaraj się, żeby kolano było jak najbliżej, również w kierunku klatki piersiowej, ok? Opuszczasz nogę nisko, łopatki przyklejone do maty. I tak samo poczujesz przyjemne rozciąganie od przeciwnej łopatki w kierunku biodra. Spokojny oddech.
Powoli z tej pozycji uginasz również nogę, która jest na dole. Obróć się do leżenia bokiem, napnij mięśnie brzucha i powolutku unieś tułów do góry. Przejdź do siadu, usiądź skrzyżnie przodem do mnie. Oprzyj dłonie na kolanach. Opuść głowę do przodu, zaokrąglij plecy. Wydech ustami. Wdech nosem. Otwórz klatkę piersiową, delikatnie odepchnij się od nóg, popatrz do góry. Długi wydech, okrągłe plecy. Pociągnij łopatki daleko w tył do siebie. I wdech. Popatrz do góry. Otwórz klatkę, ściągnij łopatki. Wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I jeszcze raz. Długi wydech ustami. Wdech nosem. Rozluźnij ramiona. Rozluźnij barki. Wyciągnij ramiona do góry. Długi wdech. Opuść wydech. I jeszcze raz. Wdech nosem. Na wydechu rozluźniamy ramiona. Rozluźniamy barki. I bardzo dziękuję Ci za wspólny trening. Koniecznie daj mi znać na dole w komentarzu, jak Ci się podobało. Zostaw kciuka w górę i koniecznie subskrybuj również mój kanał, żeby być cały czas na bieżąco z wszystkimi nowymi treningami i fit przepisami. Dzięki za dziś i do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiam.